Dobra, idziemy. Oh my god. Kolej się nie chce coś. Nie, nie, no co ty.
Dobra, chodź, nie.
Jeśli coś.
Sprawdzimy, czy tam jest jakieś drinki. Dobra, nie ma. Tutaj sobie ściążyłem.
Się nie.
Dobra, może chodź do góry, ja już tam byłem.
Z kim?
Tam.
Dobra, ty idź może pierwszy.
Pokaż kamerę.
To idź pierwszy, trzymaj.
To jest ciota, a tutaj jest mistrz.
Wal się.
O, fuck.
Jeśli coś nie spakujesz, sam cię ukatrupię.
Więcej ty nie zostaniesz ukatry. O, szkur.
Co?
Chodź, zobacz. Nic takiego.
Kurna mać. Czy to się kurna zawali?
To był jakiś horror. Ale nie, dobra.
Ja pierdolę.
Miksiu tutaj ostatnio był. <laughs> Się popisywał.
Proszę.
Kurde.
Proszę.
Zaraz coś się zawali.
Ja poczekam na zewnątrz może.
Nie, chodź.
Dobra, tu poczekam.
Co ty jesteś, facet czy mysz?
Pierdol się, ja nie chcę, żeby to się kurna zawaliło. Trzymaj się.
Ja mogę iść, a ty sobie stój.
Ty lepiej tego nie ruszaj. Tego nie ruszaj.
Holy shit.
Lepiej nie idź tam.
O, jest balkon. Idę na balkon. W końcu jestem...
Lepiej nie. Lepiej gole.
Grało się w Uncharted. Spoko, wszystko pod kontrolą. No, nic takiego. Tu jest balkon. Dobra, już mi nic się nie stanie teraz.
Dobra, chodź. Chodź, Pilar, chodź tutaj.
Ty, ty, ty. I się tam muszę nakręcić.
Ja no to kręć.
Kurde.
Ja tutaj się rozejrzę.
Kurde. Nic takiego tu nie ma.
A, jak zobaczymy auto, kryj się. Nikt nie może nas zobaczyć. Dobra, chodź tu, padam te cztery.
Dobra. Dobra, idziemy. Cfelu. <laughs> First person.
Chodź jeszcze na tyły pójdziemy.
A, tylko czekaj.
Chodź tu.
I ten film nazwiemy Straszny Dom.
Sam jesteś straszny.
A jak inaczej? To...
Ja tam nie wchodzę.
O, ja też tam nie.
Dobra, chodź jeszcze na tył szybko. Przyjdziemy i spierdalamy.
Tylko coś nakręcę. Jakieś krzesła.
Auto, kryj się! Auto! Dobra, nie widziałem, spierdalamy.
Tu jest fajnie, jest toaleta. Nowy hotel, zapraszamy. A Jezus Maria, ale rozpierducha.
Dobra, nakręć jeszcze to i... Nakręć jeszcze to i spadamy stąd.
Dobra, chodź.
Dobra, nakręć jeszcze to.
Ja idę pierwszy.
Ja byłem tam. Już byłem.
Jeszcze idę tam nakręcić. <laughs> O fuck. Kurde. Jakiś pewnie żur siedzi, to ja może pójdę.
Jak zielony, to spierdalamy stąd. Szybko, bo ja nie.
To co, koniec filmu. Dziękuję za oglądanie. To była Cipa.
Dobra, co jesteś tym psem? Dobra, chodź, spierdalamy.
Daniel. Mroczny Dom 2. Niedługo będzie.